Dzisiaj, dzisiaj będziemy grać sobie w Rafta. Oczywiście to jest taka gra. Oczywiście na tratwie jesteśmy. Będziemy musieli ten e, rozwijać kolejne wyspy. Będziemy musieli ten em, będziemy musieli rozszerzyć na tratwie. Będziemy mogli rozbudowywać. No kurde, czemu to to mi pokazuje? Prawie co niczego ja nie mam. Dlaczego on mi tutaj mówi? No to co? No tylko dwie deski. A potrzebuję trzy, bo ja kiedyś już w tą grałem. I siu! Kiedyś już grałem w tą grę. I wiem, o co chodzi w tej grze. No! Kurde. To mi za daleko płynie. O! Okej, mamy trzy drewna. I tutaj to. Nie, no nie wiem, że to będzie mi łowiło. Ryby. Tak, ryby mi to łowi. Dobra, dzięki. Dobra, dzięki. Dzięki. No i kolejną rybę będziemy mieć. Elo. Okej, mam drugi level. Za drugim levelem. Okej, chyba sobie rozbudowuję. Nie, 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 nie. Nie! No kurde, to ja nie wiem. Ja chcę to swoje. Dobra, tutaj gdzieś położę. Kurde, nie obchodzi mnie to. Ja chcę sam sobie zbudować. Dobra, to to. Okej, to to chcę zbudować. To to chcę zbudować. To to chcę zbudować. Halo! Halo! Widzowie, to ja nie wiem, kurde. Widzowie, ja nie mogę zbudować. Jak ja to robiłem? Nie no, ja teraz chyba nie wiem, jak to zrobić. Hmm. Może tak? Hmm, jak ja to kraftowałem? Jak ja to kraftowałem? <gasps> Dobra, dobra. Nie. No, kurde, to ja nie wiem. Nie no, ja zaraz nie wytrzymam, nie wytrzymam, nie wytrzymam.
Hello. No to ja tak nie mogę robić. Hello. Że kurde, dobra, to ja biorę drzewo i biorę. Jak ja mam to zrobić? Jak ja mam to robić? Mogę zrobić sobie? Tak. Kurde, to ja nie, nie, nie. Mogę zrobić sobie? Mhm. No kurde, to ja nie wiem. Nie, nie, widzowie. Mm. Widzowie, ja to nie mogę wytrzymać. Bo coś tutaj jest nieogarnione. Dobra, to to. Czy to, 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 to. Co? Mhm, dzięki. Uuu. Dzięki. Mogę wreszcie skraftować to. Widzowie, ja nie wiem, czy będzie coś z tego rafta, ale chyba nic nie będzie. Dobra, kurde, to kolejną wodę. Tu.
A co ty i w konsolkę, i w telefon?
Gram sobie rafta.
To graj.
Hmm, jak to zrobić? Jak zbudować kolejne to?
Ale niedługo się uczymy wierszyka.
No dobra.
Dobrze?
Dobrze. Już jest noc, a ja nie wiem, jak to robić. Dobra, teraz plecak. Dobra. Najpierw to to, co on mi mówi. Teraz? Okej. No wreszcie mogę zbudować to to. No kurde. Kolejną część mojej wyspy. Tyle na to czekałem. No i, no i mamy trzeci level. A i możecie chwilkę poczekać.
Bo ja... O Jezu, widzowie, tak, takie ten. Zrobiłem tą dwójkę. O kurde, tam jest rekin! Ja oczywiście oglądałem Rezi, który sobie w to grał na ten, na komputerze, a ja to gram na telefonie i to jest inaczej. Nie ma takich, takich kwadratków, tylko pik, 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 pik. I to to kłamie, bo jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie no, kurde, ja nie mogę policzyć. O, tutaj jest idealnie. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. O, skrzynka. Ale nie będę ją sobie brał. Widzowie, w ogóle będzie chociaż jakieś dziesięć takich serii i kończymy z tego ten odcinki. Jakbyście chcieli, żeby było więcej tych odcinków, więc dajcie. Okej. A nie zapomnijcie zostawić suba i, i lajka. To jest, to jest łapka w górę. Jakbyście. To to mi same trzy płynie. A jakbyście chcieliście z, z odcinka Reziego, co oglądam jego, sto godzin na tratwie w prawdziwym życiu, no to nagram. A w ogóle to kończymy na dzisiaj odcinek. Był to krótki odcinek.